Meron to zielony meron. Dzisiaj se zagramy na ClearMc. Tak, dzisiaj se zagramy na tym serwerze, ale zobaczcie sami, co to jest za texture pack. Tak, to jest texture pack z realistycznymi teksturami. Tak, to są realistyczne tekstury. Dzisiaj se zagramy na tym texture packu i nie będę przedłużał. Zaczynamy. Dobra, arena się zaczyna. Tak, arena się zaczyna. Jak coś, nie patrzcie się na te liście, no bo nie wiem, co się tutaj odwaliło. No zobaczcie na ten kamień, no to jest naprawdę realistyczne. Co ty chcesz ode mnie? Możecie mnie zostawić? Zobaczcie na te drewno, no to jest naprawdę realistyczne drewno, no to jest naprawdę. Dla mnie trochę ten texture pack jest dziwny. Zobaczcie na te kilofy, ej, jak ten miecz wygląda, tylko lagi są w tym serwerze. Ale lagi na tym serwerze, zobaczcie, co oni piszą, wywaliło mnie. Co się dzieje z tym serwerem? No dajcie mi film nagrać. Mnie jedno denerwuje, że jestem na takiej wersji Minecrafta, że nie mam w ogóle Optifine'a. No co się dzieje z tym, co się tu odwala? Halo, serwer, czy mój internet, nie wiem, kogo to wina. Otwórzmy sobie Lucky Bloki, jak coś? Coś jest z tym Lucky Blokiem. Dobra, mamy tarczę. Jak tarcza wygląda? Dostaliśmy łopatę, bardzo dobrą, dobrą łopatę. Serio ktoś do mnie pisze, kto to zielonek i jakieś inne rzeczy. Dajcie mi spokój. Ja mu nawet odpiszę. Nie wiem. <laughs> A nie, czy ja mu nie mogę pisać? Albo ja mam czat chyba wyłączony. <laughs> Ale jestem złym człowiekiem. Pisałem nie wiem. Dobra, zaczynamy, uwaga, jak coś, czemu nie dokończyłem tamtej areny, po prostu mi Minecrafta wywaliło, nie pytajcie czemu, no, nie wiem przez co. Czuję, nie wiem, czym to jest spowodowane. No fajnie, Blaze'a mi postawił. Nie wiem, co się dzieje, ale chyba zaraz mi się komputer spali przez tego texture packa. Zobaczcie na moje FPS-y, no są naprawdę złe. O, ale fajnie. Nie, ja zaraz zginę, ja zaraz zginę. Czy na tym serwerze są takie lagi? Czy ja mam coś z internetem? No nie. Zginę, zginę. Nie, co on zrobił? Dobra, dobra, to jest ostatnia arena. Dobra, weź idź, idź. Dobra, to jest ostatnia arena. Co ty chcesz ode mnie? Co ty chcesz ode mnie? Michu 1981. Możesz se na przykład iść tam. O, tam idź. Popatrz, tam cukierek. No, tam cukierek. No, idź, idź tam. Dobrze, idź. Dziękuję ci. Proszę, przestańcie mnie do mnie pisać, ja chcę film nagrać, już ten film, jaki masz kanał? Zielonek Minecraft. Nie będę podawał linku, no bo nie chcę, no, dostać ten. Ej, co jest rzadki biom? Bo nie chcę dostać bana, no nie wiem, czy dostanę tutaj bana, no bo mam rangę media, to chyba mogę się reklamować, ale ja lepiej nie chcę. TNT, TNT, dobra, mamy TNT, okej, dawaj. Ale ten dirt jest naprawdę dziwny. Ja sobie to otworzę, dobra, jest. Dobra, budujemy się na górę, tylko muszę sobie pozbierać trochę Trochę dirta, może mi tutaj dadzą spokój. I chcę pozbierać se dirta, no bo muszę się podbudować na górę, bo nie będę zbierał se kobra, no bo po co, tutaj szybciej jest. Jak coś, to jest ostatnia arena, no bo tutaj mi coś nie chce internet chodzić, no nie, coś mam dziwne lagi i naprawdę mi zacina Minecrafta, chyba sami widzieliście, co się tutaj odwala. No to nie jest, ja wiem, że to jest wina texture packa, ale zmniejszyłem chunki, powinno to lepiej działać. Ale se zagramy ostatnią arenę, ale to jest porządna arena, jak nie będzie porządna, sobie jeszcze raz zagramy, bo ten film trwa godzinę, ale zaraz powiecie, jakim cudem ten film trwa godzinę? No bo tak długo czekałem w kolejkach, no bo ciągle umierałem. Dobra, budujemy się na górę. Okej, budujemy się na górę, ja sobie wezmę Lucky Blocka, sobie go otworzę. Co dostałem? Łopatę, a jednak się jeszcze nie budujemy na górę. No i lecimy, dobra, mamy to. Chciałem z tego zrobić Bedwarsy, ale pewnie za dużo mam na tym kanale filmy z Bedwarsami, to trochę chciałem se ten odpocząć i nagrać na przykład na tym serwerze, czyli ClearMc. Co ty chcesz ode mnie? No przestańcie mi tutaj chodzić. Nie chcę dla was źle, ale proszę nie wchodzić mi, co tu się stanęło? Przestaniecie mi tutaj grifować. Zobaczcie, ile mam FPS-ów, no to jest dla mnie masakra, ale ja mam dużo FPS-ów, czemu mi tak zacina, to nie wiem. Okej, lecimy. Dobra, lecimy se na górę. Okej, mamy Lucky Bloki, jeszcze je potwieram. Co dostanę? Dobra, tu nic. Dobra, prawie zginąłem, prawie. Mamy realistyczne wiadro, no to jest trochę takie... To 3D, ale 3D naprawdę trudno, trudno to zrobić. Ten film trwa już godzinę. Nie wiem, jak go zmontuję. Dobra, mamy Lucky Blocka. Znowu mam wiaderko, no świetnie. Dajcie mi jakieś porządne itemy. Ja mam, chyba to jest maksymalna kratka. Ja se to wykopię, okej. Teraz sobie zrobimy taką, o, takie coś. Tutaj też. Okej, dostałem dynię. Ej, ja do niego pójdę. No przepraszam, że muszę go zabić, ale... On to zobaczył, on to zobaczył, nie. Chce ze mną soja, no nie ma soja. Jest poziom lawy 103 i tam jest już zabronione. Dobra, ja ryzykuję, ryzykuję. Dawaj. Co jest? Czemu mi tak zacina Minecrafta? Dobra, zabiłem go. Nie! No co to jest za... Dobra, chcę wam pokazać, jak to wygląda na normalnym świecie. Tak to się prezentuje ten cały texture pack. Jest naprawdę fajny. Zobaczcie, jak te miecze wyglądają. Są naprawdę realistyczne, tylko to trochę obciąża komputer. Zobaczcie, jak te drewno wygląda. No jest i emeraldy. Emeraldy są takie mało zielone, mi się trochę nie podobają. Jedzenie jest naprawdę realistyczne, no naprawdę jest to realistyczne jedzenie. Zobaczcie sami na Na tą marchewkę. Zobaczcie, jak te wioski wyglądają. Tak, to jest wioska. Minus tego texture packa, że tu nie ma, tu są zbagowane liście, tak, tu są zbagowane liście. Wszystkie modele mobów nie są zmienione, to też minus, ale naprawdę ten texture pack jest świetny. No oczywiście trochę obciąża komputer, bo mam trochę, trochę lagi, ale to było na tyle, pa pa!